Witam wszystkich. Dzisiaj kolejny przegląd puszek. Tym razem jest to golonka wieprzowa. Trzy puszeczki, ten sam producent, Animex Foods. Zaczynamy od najdroższej marki, czyli Krakus. Przeważnie dostępna w różnych sklepach. Bardzo rzadko jest promocja. Tu już się chwalą, że jest 89% mięsa. Waga 300 gramów. Kaloryczność to 142 kilokalorie na 100 gramów produktu. Puszka łatwo otwieralna. I co mamy w składzie? Mięso wieprzowe z golonki 58%, mięso wieprzowe 31%, woda, sól, stabilizator, pieprz biały i substancja konserwująca. To jest cały skład. No, z mięsem nie jest jeszcze tak najgorzej. Zawsze mogło być mniej. Kolejna puszka. Marka z wiadomego sklepu. Ona też jest pod inną szatą graficzną. Ta puszka dostępna. No, dostępna jest tylko wyłącznie w jednym sklepie. Dosyć często są różne promocje. Można całkiem za niską cenę to kupić. Mamy tu 89% mięsa, waga 300 gramów, kaloryczność to 142 kilokalorie na 100 gramów produktu. Czyli tyle samo co tutaj. I tyle samo mięsa. Puszka łatwo otwieralna, bez glutaminianu sodu. I co mamy tutaj w składzie? 58% golonka wieprzowa, 31% mięso wieprzowe, woda, sól, stabilizator, pieprz biały, przeciwutleniacz i substancja konserwująca. No tam w poprzedniej nie było przeciwutleniacza, tutaj ten jeden składnik jest. No ale nadal to w sumie nawet zbyt chemiczne nie jest, to jest askorbinian sodu. No ale coś tam dodatkowego jest.
Kolejna puszka, Nasze Smaki. To jest też pod marką Kraina Wędlin. Dostępna w wiadomym sklepie, tylko wyłącznie w tym jednym. I też dosyć często są promocje na to. Tu już nigdzie nie ma oznaczone, ile to jest mięsa, tak jak w tamtych przypadkach. No w zasadzie we wszystkich przypadkach nie ma glutaminianu sodu, ale tylko w tej jednej mamy taki napis podany. W tych dwóch nie ma. W tych dwóch za to jest ilość mięsa podana na wierzchu, zaznaczona, w tym akurat nie ma. 300 gramów, łatwo otwieralne. I tu już mamy 154 kilokalorie na 100 gramów produktu, czyli troszeczkę więcej. Ale czemu tak jest? Zaraz powiem. W składzie mamy 65% golonka wieprzowa i 25% mięso wieprzowe. Woda, sól, stabilizator, pieprz biały, przeciwutleniacz i substancja konserwująca. Czyli tu w zasadzie jest podobnie, tyle że tu jest o 1% więcej mięsa. No i dlatego jest trochę więcej kalorii. Jeśli chodzi o smaki wszystkich tych trzech puszek, one są do siebie bardzo podobne. No jeśli ktoś widzi jakąś różnicę, no to jego sprawa. Według mnie wszystko jest tutaj mniej więcej takie samo. Ja raczej na temat smaku nie będę się wypowiadał, bo wiadomo, dla każdego jest ten smak inny. Jeden może lubić taką konserwę, drugą taką, inna osoba jeszcze taką, a w zasadzie według mnie wszystkie trzy reprezentują jedno i to samo. Niezależnie jaką sobie weźmiemy, różnica jest w zasadzie, że ta jest najdroższa, te są nieco tańsze. Tu nawet mamy więcej o 1% mięsa. No ale nadal to jest mięso wieprzowe. Co do jakości mięsa, bo ktoś już tam przy gularzach angielskich napisał. No, w dzisiejszych czasach raczej jakość mięsa jest, powiedziałbym, kiepska. I powiedziałbym nawet, że w zasadzie w większości puszek jest taka sama. Oczywiście tam z jakimiś wyjątkami, bo są wyjątki, które rzeczywiście puszki odbiegają od takich typowych marketowych z chemicznymi dodatkami. No ale jeśli chodzi o te, to według mnie mięso jest jakości takiej samej we wszystkich tych trzech puszkach. Raczej super świetne mięso to było jakieś 30 lat temu, ale nie w dzisiejszych czasach. Wtedy można by było mówić, że taki Krakus to konserwa luksusowa. Dzisiaj raczej to została tylko po tym nazwa według mnie. Niektórzy twierdzą w komentarzu, że kupując to, to wspieramy Portugalczyków.
Kupując tą konserwę wspieramy Niemców. No o tej już nie napisał. Pewnie tu będzie, że wspieramy Polaków. No niestety nic z tego nie będzie. Tą markę kiedyś była rzeczywiście polska, później przejęła ją firma amerykańska, a teraz w zasadzie jest to firma chińska. Więc nieważne, którą konserwę kupimy, to i tak nadal będzie to pochodziło z tej samej firmy, teoretycznie chińskiej. Czy więc warto przepłacać za starą, bardzo dobrą kiedyś markę? Czy wystarczy kupić coś z innego marketu o zbliżonej jakości mięsa i zbliżonym smaku? No każdy to sobie powie sam. Ja moje zdanie mam swoje i raczej jego nie zmienię. Tu przy okazji jedną otworzę puszkę, aby pokazać, jak to wygląda. Tak to się prezentuje. Jeszcze odnośnie, ktoś tam twierdził w komentarzu, że w tej puszce znajdziemy duże kawałki mięsa, w tych innych są przemielone. To jest oczywiście nieprawda. W każdych tych trzech konserwach znajdziemy sporadycznie jakieś większe kawałki mięsa, nie tylko wyłącznie z tej marki. I to w zasadzie to się bardzo rzadko zdarza. To nie jest, że tak, że cała puszka jest z wielkimi kawałkami, tylko jakieś tam mniejsze fragmenty są widoczne rzeczywiście, może źle zmielone i są po prostu większe. Tak samo możemy trafić w tej konserwie takie same i w takiej. Także bzdury ktoś gada, albo po prostu nigdy nie jadł tych konserw, widział tylko tą i twierdzi, że tu są duże kawałki mięsa. Tej nawet tu też będą widoczne takie same. Jest trochę galaretki, bardzo fajnie pachnie. Jest zbliżone w smaku oczywiście do gulaszu angielskiego. Niektórzy twierdzą, że to jest mięso z tej golonki trochę zbyt tłuste. No ja osobiście wolę gulasz angielski, no ale tak dla odmiany czasami coś można innego zjeść. Czyli na przykład golonkę wieprzową. W zasadzie nieważne jakiej firmy, z której tutaj pokazałem. Jakiej marki, no bo firma to jest ta sama oczywiście. Każdy sobie wybierze co chce. Moje wybory są takie. Jak ktoś sobie chce, to może sobie wybrać tak. Dla mnie to bez różnicy, kto jaką co kupi. Ja tylko przedstawiam, jak to się jak to wygląda z mojego poziomu. Oczywiście filmy, w jaki sposób wykorzystałem mięso z tych puszek, będą jak zwykle pod spodem w opisie. Tak samo jak dołączyłem do filmu z gularzem angielskim. Także tam będzie można sobie oglądać dokładnie więcej, jak takie mięso wygląda i gdzie je użyłem. I zobaczymy, czy rzeczywiście jakie jest też smaku i czy są jakieś większe kawałki, czy jest taka typowa mielonka jak tutaj. No ja polecam w zasadzie te wszystkie, jest sporo mięsa, a każdy sobie kupi jaką sobie chce. No i to tyle na dzisiaj. Wszelkie jakieś potrzebne linki jak zwykle, wszystko będzie pod spodem w opisie.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.